Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu przewodniczącego Zespołu Parlamentarnego do spraw zbadania przyczyn katastrofy Tu-154M z 10 kwietnia 2010 roku. W konferencji uczestniczy poseł Antoni Macierewicz. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, w ostatnich dniach jesteśmy świadkami zupełnie niebywałych wydarzeń, mianowicie przewodniczący Komisji Państwowej wyznaczony przez pana premiera, pan minister Jerzy Miller, dokonuje bezprawnych, brutalnych nacisków na komisję techniczną badającą ze strony polskiej ten dramat i przebieg katastrofy smoleńskiej, na komisję kierowaną przez pana pułkownika Mirosława Grochowskiego. W historii dotychczasowej nie mieliśmy tak brutalnych działań ze strony polityków, którzy chcą zmienić ustalenia tylko dlatego, by je dostosować do tez politycznych Platformy Obywatelskiej. Chcę przypomnieć wypowiedź pana ministra Millera w jednym z dzienników z ubiegłego weekendu, w którym pan minister Miller stwierdza, że lot Tu-154M miał charakter cywilny. Państwo zapewne tę wypowiedź znacie. Jest to stwierdzenie absolutnie sprzeczne, wprost sprzeczne z ustaleniami Polskiej Komisji Technicznej kierowanej przez pana pułkownika Mirosława Grochowskiego, które to ustalenie zostało zawarte w oficjalnym dokumencie Rzeczpospolitej Polskiej przesłanej do komisji pani Anodiny, do tak zwanego MAK-u. To są tak zwane uwagi przesłane 17 grudnia 2010 roku do MAK-u. Tam mamy stwierdzenia jednoznacznie przywołujące fakt, że to był samolot wojskowy i to był lot wojskowy. Nie ma co do tego wątpliwości, jeśli chodzi o stanowisko Polskiej Komisji załączonej do stanowiska MAK-u. Co więcej, sama Moskwa, gdybym mógł poprzedni slajd, sama Moskwa też w trakcie tego lotu nie miała wątpliwości. Mówi o Polish Air Force, prawda? Nie ma wątpliwości, że chodzi o samolot wojskowy. Co więcej, również, gdy mógł dwa następne, tak, również polskie uwagi potwierdzają, że zabezpieczenie miało charakter wojskowy, bowiem odbywało się według federalnych przepisów lotniczych wykonywania lotów państwowych rozkaz ministra obrony Federacji Rosyjskiej. Tak więc zarówno strona rosyjska w trakcie, tego lotu, jak i polska komisja kierowana przez pana pułkownika Mirosława Grochowskiego stwierdziły jednoznacznie, że to był lot wojskowy. Dzisiaj pan minister Miller używa mediów do próby zmiany tych ustaleń, zmiany powodowanej intencjami politycznymi, a nie ustaleniami przez fachowców. To jest zupełnie niebywałe zjawisko, jak mówię, nie mające precedensu w badaniu wypadków lotniczych i godne, moim zdaniem, absolutnie potępienia. Co więcej, pan minister Miller próbuje także dokonać reinterpretacji, zmiany i naciskać w innej kwestii. W kwestii związanej z decyzjami podjętymi w trakcie lotu i próbuje obarczyć pana prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego za jakoby brak decyzji o lądowaniu. Tu fragment, państwo widzicie fragment tej wypowiedzi pana ministra Millera. A jak wyglądają fakty ustalone przez polską komisję pod kierownictwem pana pułkownika Mirosława Grochowskiego? Dowódca załogi zgłosił, że po minięciu wysokości 100 metrów, że odchodzi na drugi krąg. To jest oficjalne polskie stanowisko załączone do raportu MAK-u, do raportu pani Anodiny. A więc mamy do czynienia z taką sytuacją. Rzeczpospolita Polska poprzez komisję kierowaną przez pana pułkownika Mirosława Grochowskiego zajęła jednoznaczne stanowisko po badaniach, jak wyglądała sytuacja, jeśli chodzi o charakter lotu, to był lot wojskowy, i jeżeli chodzi o to, czy samolot odchodził, czy nie. Samolot odchodził. Dzisiaj kapitan wydał rozkaz o odejściu samolotu na drugi krąg. Dzisiaj, teraz, na skutek nacisków politycznych Platformy Obywatelskiej, pan minister Miller próbuje politycznie wymusić zmianę tych jednoznacznych ustaleń. Powstaje pytanie, dlaczego tak się dzieje? Jaka jest geneza tego zachowania pana ministra Millera? Ja nie chcę twierdzić, może to jest decyzja pana premiera, może to są jakieś inne decyzje, ale jedno jest pewne. Pan minister Miller jest osobą żywotnie zainteresowaną w całej sprawie. Jako minister spraw wewnętrznych i administracji nadzorował Biuro Ochrony Rządu. To on jest odpowiedzialny za to, że nie sprawdzono lotniska na Siewiernym. Państwo zapewne dzisiaj zapoznali się z informacją mówiącą o tym, że przedstawiciele Polski nie zostali wpuszczeni na to lotnisko na kilka dni przed katastrofą, przed lądowaniem. No właśnie. Nie zostali wpuszczeni. Kilka było takich przypadków, kilka było takich rekonesansów, które nie doszły do skutku. Funkcjonariusze BOR nie sprawdzili tego lotniska, ani żadnego z lotnisk zapasowych. Instrukcja HEAD jednoznacznie rozstrzyga. Gdybym mógł prosić.
Paragraf 14 tej instrukcji jednoznacznie rozstrzyga, że to jest obowiązkiem dopilnowanie tego, zorganizowanie ochrony na lotnisku, na miejscu lądowania i wszystkich lotniskach zapasowych należy do Biura Ochrony Rządu. Pan minister Miller nadzoruje Biuro Ochrony Rządu. To on ponosi konstytucyjną odpowiedzialność za to, że tego nie sprawdzono. Może tutaj tkwi tajemnica jego obecnych skandalicznych zachowań. Tyle z mojej strony.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę.
Karolina Lewicka, TVP Info. Panie Przewodniczący, chciałabym zapytać o tę jutrzejszą próbę wypracowania wspólnego stanowiska, wspólnego projektu uchwały w sprawie raportu MAK. Czy jest szansa, by ta próba zakończyła się sukcesem?
No oczywiście taka szansa zawsze istnieje, jeżeli zostaną dotrzymane zobowiązania, jakie były składane podczas posiedzenia tej komisji, które były podstawą naszej zgody na to porozumienie. Przypominam wypowiedź pana posła Kłopotka, który dlatego przecież został przewodniczącym tej podkomisji, w którym bardzo jasno stwierdzał, że wypracowane porozumienie, wypracowany kompromis będzie się składał na przemian z kolejnych akapitów. W wypadku oceny raportu MAK-u miał być to akapit z stanowiska zawartego w projekcie uchwały Prawa i Sprawiedliwości. To był pierwszy akapit, jak mówił wtedy pan Kłopotek. Ja go przeczytam, dobrze? Sejm Rzeczpospolitej Polskiej wyraża swój zdecydowany sprzeciw wobec tez zawartych w końcowym raporcie Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego określającym przyczyny katastrofy Tu-154M z 10 kwietnia 2010 roku. W opinii Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej raport zawiera nieuzasadnione wnioski zmierzające do obarczenia wyłączną odpowiedzialnością pilotów Tu-154M i jego pasażerów oraz uwolnienia od jakiejkolwiek odpowiedzialności podmiotów Federacji Rosyjskiej. Jeżeli ten akapit się znajdzie, to oczywiście nie ma żadnej przeszkody, żeby takie porozumienie, taką uchwałę zawrzeć. Ale mam wrażenie, że pan poseł Kłopotek co innego mówił na posiedzeniu Sejmu, a co innego robi teraz.
Panie Przewodniczący, bo ja mam tę wypowiedź pana posła Kłopotka, który zaproponował, aby ten tekst wspólny projektu uchwały składał się z 5 punktów. Po pierwsze, czym była tragedia, czyli taka definicja. Po drugie, odniesienie do raportu MAK z określeniem, że był to raport jednostronny. Po trzecie, wezwanie rządu do dalszych działań. Po czwarte, instytucje międzynarodowe, czyli czy mogłyby się tą sprawą zająć. I po piąte, dochodzenie do prawdy nie powinno pogarszać stosunków polsko-rosyjskich.
Pani redaktor, z przykrością muszę stwierdzić, że pani się odnosi do wypowiedzi pana posła Kłopotka, której udzielił po wyjściu z posiedzenia komisji, a nie do wypowiedzi pana posła Kłopotka na posiedzeniu komisji, która to wypowiedź była podstawą porozumienia. One się niestety Różnią, to zostało zanotowane przez portal Niezależna, która porównała te dwie wypowiedzi zasadniczo różniące się.
Czyli rozumiem, że podstawa To,
W pierwszej wypowiedzi, która była podstawą porozumienia, pan poseł Kłopotek powiedział bardzo jasno: bierzemy fragment dotyczący maku ze stanowiska PiS-u. Gdy wyszedł do państwa po posiedzeniu komisji, już sformułował to w takim kształcie, jaki pani teraz odczytała.
czyli jak rozumiem, warunkiem koniecznym dla akceptacji PiS-u jest zawarcie tego akapitu.
Ja mówię o swoim stanowisku. Ja mówię o swoim dotrzymanie słowa. Tutaj nie ma o żadnych warunkach mowy, to nie jest żadna polityka, to jest tylko uczciwość. Wyłącznie uczciwość i prawda. Dotrzymanie zobowiązania, które złożył pan poseł Kłopotek.
Panie Przewodniczący, ja tylko dopytam w tej sprawie. Pan powiedział przed chwileczką, że pan ma wrażenie, że być może uda się wypracować właśnie ten wspólny projekt uchwały, ale czy, bo podkomisja pracuje od prawie tygodnia, czy docierają do pana, pan jest wnioskodawcą projektu uchwały PiS-u, czy docierają do pana jakieś sygnały, w jakim kierunku idą prace?
Liczę na to. To prawda. Tak i owszem, ale nie jestem upoważniony do przedstawiania. Jest taki projekt już, jak wiadomo nawet, ale nie jestem upoważniony do przedstawiania tego projektu. On jest wypracowywany przez podkomisję. W związku z tym proszę mnie zwolnić z referowania czegoś, do czego nie mam, czego nie mogę referować. Powtarzam raz jeszcze, warunkiem jest dotrzymanie słowa, warunkiem jest uczciwość, warunkiem jest brak krętactwa.
A te informacje, które pan posiada, satysfakcjonują pana?
To wszystko, co miałem do powiedzenia, więcej niestety nie chciałbym formułować.
Cynthia Harasim, Gazeta Polska. Ja chciałam dopytać o dwie publikacje ostatnie dotyczące, jedna bezpośrednio, druga pośrednio katastrofy smoleńskiej. Pierwsza to jest publikacja Gazety Polskiej, która mówi o tym, że komputer pokładowy został zresetowany w takim momencie, jeśli się weźmie godzinę pod uwagę, że samolot był 200 metrów nad ziemią, tak? Pytanie brzmi, czy pan minister zapoznał się z tym artykułem, czy będziecie to w ramach prac komisji również ten wątek rozważać, ciągnąć. Natomiast druga publikacja to jest publikacja blogera Ściosa na temat inwigilacji, która miała miejsce po tak zwanym incydencie gruzińskim, po strzelaniu konwoju z prezydentem Gruzji i Polski. Tam wtedy było prowadzone śledztwo po przecieku o raporcie ABW na ten temat i śledztwu zostali poddani wszyscy urzędnicy Kancelarii Prezydenta z podsłuchami i tak dalej, i tak dalej, również prezydent, i z dokumentów wynika, że ta inwigilacja miała miejsce przez cały 2009 rok, a możliwe, że również w 2010. Chciałam się dowiedzieć, czy tę publikację również pan minister zna i czy będziecie się nią zajmować w kontekście smoleńskim w na posiedzeniach zespołu.
Znam obie te publikacje. Jeżeli chodzi o sprawę inwigilacji prezydenta Rzeczpospolitej, to to jest informacja szokująca, zwłaszcza że według wiedzy, jaką posiadam, ta inwigilacja była przeprowadzana przez wyspecjalizowaną, odrębną jednostkę służb specjalnych. I jest rzeczywiście, wszystko na to wskazuje, potwierdzona, miała miejsce, a śledztwo, o którym pani mówi, miało charakter tylko pretekstu do tej inwigilacji. I ta rzecz, poza tym, że należy ją być może traktować w łączności z analizą całego przebiegu tej katastrofy, sama w sobie jest niebywałym skandalem pokazującym na rzeczywiste tendencje i zamiary pana premiera Tuska. Dlatego, bo chcę podkreślić jednoznacznie, iż w związku z brakiem koordynatora do spraw służb specjalnych za wszystkie działania operacyjne i ich kierunki odpowiada bezpośrednio premier rządu, pan premier Donald Tusk, i nie jest możliwe, by działanie przeciwko prezydentowi Kaczyńskiemu było podejmowane bez jego wiedzy i bez jego decyzji osobistej. A więc była to osobista decyzja, by kontrolować, podglądać, podsłuchiwać pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To rzecz szokująca i w historii niepodległego państwa polskiego niebywała w ogóle. Na ile związana z katastrofą, to jest odrębna sprawa, którą oczywiście trzeba analizować, ale nie mam tutaj jeszcze żadnego zdecydowanego stanowiska. Jeżeli chodzi o materiał wskazujący na jakieś bardzo daleko idące wydarzenia na pokładzie samolotu, które doprowadziły na przykład do zresetowania komputera, a nawet do jego wyłączenia później, bo chcę przypomnieć, że i takie zjawisko zanotowano przedtem, zanim samolot się rozbił, bo to trzeba zdecydowanie podkreślić. To jest następny element wskazujący na to, iż katastrofa miała swoje antecedencje, że to nie jest tak, że cała katastrofa była wynikiem zderzenia się z ziemią, ale niepokojące wydarzenia zaczęły się na pokładzie samolotu. Wiele wskazuje na to, że zaczęły się na pokładzie samolotu, zanim doszło do zdarzenia. Przypominam telefon do jednej z żon ofiary katastrofy, który też na to wskazywał. Jest szereg innych wskazówek, poszlak, które sprawiają, że trzeba rozważyć, czy katastrofa nie zaczęła się, czy dramat nie zaczął się wcześniej, zanim doszło do zderzenia. Nie twierdzę, że tak jest na pewno, twierdzę, że są takie przesłanki. Jedną z nich są informacje o komputerze.